Cześć, moi drodzy, z tej strony Dominiko. No i nietypowy tytuł, a mianowicie, moi drodzy, wbiliście ostatnio naprawdę dużo subów. Actually, jak to nagrywam, jest 120, także no naprawdę jest git. I z racji tego, że po prostu tak szybko się rozwinęliśmy, chciałbym zrobić wam taki mały po prostu, taki mały okaz wdzięczności troszeczkę ode mnie, a żebyście mieli, no wiecie, tak ode mnie, od serduszka prosto. Mianowicie, moi drodzy, actually znajdujemy się na serwerze Minecraft Miasta. No tak jak pewnie tutaj widzicie, jesteśmy na serwerze Minecraft Miasta. No i generalnie tutaj w naszym mieście mamy dwa skrzydła. Jedno z nich tutaj jest skierowane w tą stronę i tutaj jest takie, wiecie, takie po prostu druga część miasta, że tak powiem. A tutaj drugie za morzem to są takie przedmieścia, moi drodzy. I robię dla was konkurs, no po prostu kto będzie chciał tak naprawdę, po prostu kto pierwszy, że tak powiem. Po prostu robimy coś takiego, że każdy z was będzie mógł zbudować własny dom, własną jakby budowlę, zależnie po prostu od czego chcecie. I po prostu dana liczba użytkowników, którzy się do mnie zgłoszą, będą mieli własną taką działkę, na przykład tutaj na razie jest przygotowane na 4 osoby, tutaj jest akurat jakiegoś ziomka z komentarzy budowla, więc on już tutaj sobie zaczął, ale jakby to nie będzie brane pod uwagę do konkursu. I moi drodzy, właśnie takie 4 kwadraty będą do waszej dyspozycji, one są sobie równe. Tutaj nie macie żadnej działki, bo tutaj będą takie po prostu moje prywatne budowle, jakieś sklepy i tak dalej. No i wiadomo, po prostu jakby ktoś chciał, jeżeli ktoś, nie wiem, ładnie buduje i po prostu chce, nie wiem, wziąć udział w odcinku, na live'ie, jeszcze nie wiem, zależy kiedy to będzie i o której to będzie, dlaczego to będzie, po co to będzie, nie wiem jeszcze. Ale po prostu informuję was o takim konkursie, który będzie faktycznie. No i co? Dla wygranego jest przewidziana kolejne działki i możliwość wystąpienia w odcinkach przyszłych jeszcze z Minecraft Miasta, więc no, będziecie mogli mi naprawdę pomagać w budowlach. Ale raczej, tak wiecie, tak z umiarem te pomaganie w budowlach, bo po prostu, no, jakby chyba kumacie. Więc no, do zobaczenia w przyszłych filmach. A na razie jeszcze chciałem powiedzieć, że jak ktoś chce być aktywny bardziej w tym konkursie i chce, nie wiem, wziąć w nim udział tak na 100%, no to zapraszam was na Discorda albo na społeczność, ale bardziej preferuję Discorda, bo tam się będzie więcej rzeczy działo. I tam po prostu będziemy też, dam wam ogłoszenia, co, jak, dlaczego, po co. I no, więc jakby zapraszam na Discorda, link w opisie. I dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.